Klienci kancelarii niejednokrotnie pytają, czy najem kredytowanej nieruchomości, posiadanie więcej niż jednego mieszkania lub prowadzenie działalności gospodarczej mogą przeszkodzić im w unieważnieniu umowy kredytu frankowego. Faktem jest, że frankowicze, którzy zaciągnęli kredyt hipoteczny powiązany z walutą franka szwajcarskiego, często decydują się na wynajmowanie kredytowanej nieruchomości. Powody są oczywiście różne. Jedni potrzebują większego mieszkania, drudzy przeprowadzają się do innej miejscowości lub innego kraju, a jeszcze inni konsumenci poszukują dodatkowego źródła dochodu, żeby wzmocnić swój domowy budżet. Warto podkreślić, że umowy kredytów frankowych nie zabraniają wynajmowania kredytowanej nieruchomości, a sam najem nie stoi na przeszkodzie unieważnieniu całej umowy kredytu. Naturalnie w takich sprawach banki próbują podważyć status konsumenta, wskazując, że celem kredytu nie było zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych, a jak wskazują uzyskiwane przez kancelarię wyroki, robią to nieskutecznie. Jako przykład sprawy, w której kancelaria uzyskała prawomocny wyrok ustalający nieważność umowy zawartej z Bankiem Gospodarki Żywnościowej, pomimo że kredytobiorcy nigdy nie mieszkali w kredytowanej nieruchomości i już od chwili zakupu ją wynajmowali, należy wskazać wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wydany w sprawie o sygnaturze pięć A C A osiemset siedemdziesiąt trzy łamane na dwadzieścia jeden. W powyższej sprawie, pomimo argumentów podnoszonych przez pozwany bank, sąd uznał, że klientom kancelarii przysługuje status konsumentów, ponieważ na etapie zakupu mieszkania za środki pochodzące z kredytu ich celem nie było wynajmowanie tego mieszkania, a do najmu zmusiła ich sytuacja rodzinna i zawodowa. Podobnie nie jest traktowany jak przedsiębiorca kredytobiorca, który w kredytowanej nieruchomości zamieszkuje i jednocześnie jej część przeznaczona jest na wykonywanie działalności gospodarczej albo działalność taką ma w mieszkaniu zarejestrowaną. Zgodnie bowiem z definicją konsumenta zawartą w artykule dwudziestym pierwszym z indeksem jeden Kodeksu Cywilnego, za konsumenta uważa się osobę, która zawiera z przedsiębiorcą, tutaj z bankiem, czynność, która jest choć w części przeznaczona na zaspokojenie swoich prywatnych celów. W związku z tym, jeśli kredytobiorca w nieruchomości zamieszkiwał, ale jednocześnie prowadził w niej lub miał zarejestrowaną działalność gospodarczą, to w dalszym ciągu jest traktowany jak konsument i przysługuje mu ochrona. Również w takich sprawach, gdy w kredytowanej nieruchomości przez znaczny okres kredytowania prowadzona była działalność gospodarcza, nasza kancelaria uzyskuje korzystne dla klientów rozstrzygnięcia.
Jako jeden z przykładów można podać wyrok Sądu Okręgowego w Kielcach z dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wydany w sprawie o sygnaturze jeden C dwieście pięćdziesiąt trzy łamane na dwadzieścia jeden, w którym sąd ustalił, że umowa zawarta z bankiem Millennium jest nieważna w całości i nakazał bankowi dokonanie zwrotu wszystkich otrzymanych kwot. Co więcej, nawet kredytobiorcy, którzy zaciągnęli więcej niż jeden kredyt frankowy celem sfinansowania zakupu więcej niż jednej nieruchomości, nie powinni obawiać się skierowania sprawy do sądu. Ani bowiem wcześniejsze doświadczenia kredytowe, ani kredytowanie kilku nieruchomości nie pozbawiają kredytobiorców statusu konsumentów. Przykładem wyroku, w którym sąd unieważnił dwie umowy kredytów indeksowanych do waluty obcej, jest wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie z piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wydany w sprawie o sygnaturze cztery C pięćset dwadzieścia siedem łamane na dwadzieścia dwa. We wspomnianej sprawie klienci kancelarii zaciągnęli dwie umowy frankowe. Środki z jednej z nich były przeznaczone na zakup mieszkania, a z drugiej na budowę domu jednorodzinnego, w którym dodatkowo zarejestrowana była jednoosobowa działalność gospodarcza. W wyroku tym sąd wprost odrzucił szablonowe argumenty banku, a Sąd Okręgowy podkreślił, że pośredni związek pomiędzy czynnością prawną a działalnością gospodarczą osoby fizycznej nie pozbawia jej przymiotu konsumenta. W przypadku prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej, która jest zarejestrowana na kredytowanej nieruchomości, jednakże jej rzeczywiste prowadzenie ma miejsce w innym lokalu, nie można uznać zawartej umowy kredytu za bezpośrednio związaną z działalnością gospodarczą. Podsumowując, nie trzeba się obawiać, że wynajęcie kredytowanej nieruchomości pozbawi Państwa statusu konsumenta w postępowaniu o unieważnienie umowy kredytu frankowego. Sądy przyznają status konsumentów nawet osobom, które zakupiły ze środków pochodzących z kredytu frankowego więcej niż jedną nieruchomość lub wynajęły tę nieruchomość po kilku latach od zaciągnięcia zobowiązania, a nawet tuż po zawarciu umowy, ponieważ nie stoi to na przeszkodzie w domaganiu się unieważnienia umowy kredytu frankowego.